Siema. Już dawno się nie widzieliśmy, co nie? A to dlatego, że mimo tego, że się zaczęły wakacje, to i tak nie mam czasu kręcić najlepszych gier na peceta. Albo też vlogów lub innych rzeczy. Poza tym na najlepsze gry na peceta już straciłem ochotę. Poza tym dowiecie się na końcu, co sobie o tym wszystkim myślę. Zatem jestem totalnie wkurwiony, bo kiedy chcę wrzucić jakiś inny filmik, to ludzie ciągle narzekają, że chcą najlepsze gry na peceta. No to mają. Macie ten swój odcinek, jeśli chcecie. Ale pamiętajcie, to chyba prawdopodobnie jest ostatni. I też nie będę już wrzucał intra, bo szkoda czasu. Od razu opowiem o Minecrafcie. Minecraft jest to gra, która ujrzała światło dzienne bodajże w roku 2009. Wydana jako w wersji Classic, czyli swobodne układanie klocków bez wytwarzania craftingu ani narzędzi. Gra cały czas się rozwija. Oczywiście twórcą gry jest Markus Persson. Wraz ze swoją grupą utworzyli Mojang Team, czyli taki zespół, który zajmuje się rozwojem Minecrafta oraz udoskonalają go tak, aby w wersji stabilnej, która wyjdzie prawdopodobnie 18 października bieżącego roku, była jak najbardziej dopracowana i dostępna dla klientów alfy i beta. Zapraszam do oglądania innego gameplaya. No, tak więc jesteśmy już na moim świecie. Ja nie lubię budować jakichś wielkich budowli, tylko takie drobne, małe projekty, mechanizmy i tym podobne rzeczy, ponieważ ja akurat takiego drygu do jakichś super <clears throat> kreatywnych rzeczy to ja nie mam. Ale wyjaśnijmy na początku, czym jest Minecraft. Minecraft jest to gra, która składa się z sześcianów, innymi słowy mówię też kwadratów, których głównym celem jest, że tak to śmieszne nazwę, brak celu. Czyli budujemy na początku różne kopalnie, a oczywiście wcześniej zbieramy drewno, budujemy kopalnie, wydobywamy surowce, a z nich robimy co chcemy. Budujemy sobie różne rzeczy, jakieś budowle, piramidy lub inne tego typu rzeczy, mechanizmy z czerwonego proszku i wiele, wiele innych rzeczy, które ta gra przed nami skrywa. Wielkim, ogromnym plusem według mnie jest to, że nie dostajemy wszystkiego od początku. Wszystko musimy wyrabiać sami, nic nie zdobywamy, tak po prostu. Nie licząc tak zwanych dungeonów, czyli lochów, co gdzieś w podziemiach tam zdobywamy różne rzeczy, ale to jest akurat mało ważne. Wszystkie narzędzia, broń i zbroje robimy sobie sami, z surowców, które sami wydobędziemy. I to jest właśnie to. Możemy pobawić się w takiego Robinsona Crusoe w wersji hardkorowej, ale no i według mnie ta gra zasługuje na Oscara. Chociaż nie wiem, czy Oscary są w kategorii gier komputerowych, ale na pewno jakieś duże wyróżnienie.
No, muszę przyznać, że Notch naprawdę się postarał. Mało tego, gra cały czas się rozwija, ciągle są wydawane jakieś nowe ulepszenia, jakieś nowe łatki i aktualizacje, dzięki czemu gra zyskuje dużą popularność. Zresztą już jest bardzo popularna, dlatego też Notch opowiadał, że jak wydał wersję Classic, w której tylko układamy klocki bez możliwości craftingu, narzędzi i tym podobnych rzeczy, był, jak on to nazwał, więźniem własnej popularności, gdyż wersja Classic była bezpłatna, dlatego wydał alfę i betę, czyli to, na którym aktualnie gramy. To jest akurat beta 1.7.3. No i właśnie w ten sposób Markus Persson zarobił miliony, jak nie wiem, no miliony. Zresztą w sumie do końca nie wiem, ale ja założę się, że na pewno bogaty, bogaty jest strasznie. Ma jeszcze oprócz tego taką małą grupkę ludzi, którzy mu w tym pomagają, jak już wcześniej wspomniałem. Za chwilę wam pokażę najważniejsze materiały, surowce i minerały, które są w grze. Oto najważniejszy surowiec, drewno. Wydobywamy je chociażby zwykłą ręką, w późniejszych etapach siekierą. No i one właśnie, od tego wszystko zaczynamy. Przerabiamy je właśnie na deski. To już najbardziej podstawowy crafting, jaki tylko może być. I od tego cała zabawa się zaczyna. Później zdobywamy kamienne i takie inne. I właśnie tu jest pierwszy taki porządny surowiec, ten, żelazo, inaczej zwane iron. Wydobywamy je na głębokości około 50 kratek pod ziemią, nie, niżej, około 30, czy tam 40 kratek pod ziemią. Występują głównie przeważnie w parach, w czwórkach lub... o, świnia. Przeważnie w czwarach, piątkach lub w szóstkach, czasem jak się zdarzy, grupowo. I one są drugim najbardziej wytrzymałym sprzętem w całej grze. Następnie jest złoto. Złoto przeważnie jest takim niby cennym. Zdobywamy je na wysokości około 20 kratek... Kurwa. No nie, wkurwiasz mnie już. Dobra. Zdobywamy je na wysokości około 20 kratek pod ziemią lub trochę wyżej. I najlepszym sposobem craftingu z tego złota, oczywiście wcześniej jak je zdobędziemy, musimy je przetopić w piecu, podobnie jak żelazo, aby otrzymać sztabkę. Je używamy do tworzenia booster railów, czyli szyn napędzanych, które zastąpiły stare dobre boostery. Oczywiście możemy stworzyć też z nich zbroję i broń, ale są one słabo wytrzymałe i szybko się niszczą.
I ostatnim, takim najbardziej cennym jest diament. Też w podobnej formie, tylko że jest błękitne, a niestety nie mogłem dla was tego zdobyć. I z niego właśnie tworzymy te narzędzia. Najszybsze, znaczy nie najszybsze, bo złoto jest najszybsze, ale najbardziej wytrzymałe i najskuteczniejsze narzędzia w grze. Zbroje też możemy oczywiście z tego tworzyć i wiele innych rzeczy. I to jest najbardziej opłacalne. Znajdujemy je na wysokości 20 kratek pod ziemią lub niżej. Głównie też na wysokości bedrocka, czyli najtwardszej skały, której nie da się niczym zniszczyć. Najczęściej w okolicach zbiorników z lawą. Oprócz tego jest jeszcze węgiel, który wydobywamy bardzo płytko pod ziemią. Najczęściej jest to parę klocków niżej, chociaż początkowi gracze będą mieli problem z wydobyciem tego węgla, ale jednak jest on bardzo potrzebny do oświetlenia naszego domu oraz do opału w kominku, znaczy w piecyku, i w późniejszych etapach też nam się przyda. Ale najbardziej na początku, żeby oświetlić nasz dom. Co jeszcze wam tu powiedzieć? Może pokażę wam dokładnie, jak wygląda. To jest żelazo zwykłe, a to jest przetopione. Złota niestety nie ma, bo wykorzystałem wszystko na booster raily, więc może pokażę wam, jak się przetapia. Opał może być albo z drewna, albo z węgla, ewentualnie z wiaderka z lawą. To jest wiaderko z lawą, ale wtedy wiaderko się niszczy. Z tego, co słyszałem, to jedno wiaderko wystarczy na przetopienie 100 przedmiotów. Tak jest, składamy i czekamy, aż przedmiot się przetopi. Oczywiście jeśli nie mamy pochodni, a jeśli też nie mamy węgla, możemy przetopić... O, tak wygląda sztabka złota przetopiona. Jeśli nie mamy węgla, to możemy przetopić pień drewna i wytworzyć węgiel drzewny. To na tej samej zasadzie też możemy tworzyć pochodnie. I nawet jak będziemy przepalać w piecyku, to on i tak daje jakieś światło. Mniej więcej. Tutaj mam takie rzeczy. O, to są wagoniki, wózeczki i tory zwykłe. A to są booster rail, czyli to, o czym mówiłem, co jest ze złota, i detektor rail, czyli wykrywacz jakiegokolwiek sygnału, który jest nadawany przez redstone. Redstone to jest, kurde, redstone to jest czerwony proszek, który służy do tworzenia obwodów. Czyli zasilane na przykład, kurde, o, zasilane na przykład dźwignią, przyciskiem lub pochodnią z czerwonego proszku. Daje nam na przykład, o, akurat na przykładzie drzwi od salonu, o, nie da rady, to pokażę wam inne zastosowanie.
Ale też na przykład są takie płyty naciskowe, które otwierają się bezpośrednio przy położeniu jakiegoś przedmiotu, na przykład drzwi lub klapy włazu. To się nam bardzo przydaje, jeśli chcemy zaoszczędzić czasu przy otwieraniu i zamykaniu drzwi ręcznie. To teraz może przejedziemy się moją nieco krótszą kolejką, ponieważ tam wylało mi się wiaderko z lawą i spaliło moją wcześniejszą kolejkę, która leciała tam. Tak więc przejedziemy się tą kolejką. O, nie włączyłem zasilania w tych boosterach. To jest booster wyłączony, a kiedy nadamy sygnał przez owy proszek, to otrzymamy coś takiego. I teraz możemy jechać. A tu jest taki mechanizm włączający tego booster raila i działa na tej zasadzie. Przyspiesza nas i możemy jechać tam, gdzie nam to się żywnie podoba. Tam był mój cave system, czyli system jaskiń, z którego wydobywałem wszystkie surowce. I tak to, panie, jest. Możemy się przejechać też moją dłuższą kolejką, ale nie będziemy na to tracić czasu. Chciałem wam jeszcze pokazać piekło. Piekło to jest zupełnie inny wymiar, inny biom, z którego wydobywamy też zupełnie inne surowce. Między innymi netherrack, czyli klocek, który po podpaleniu nigdy nie gaśnie, oraz soul sand, czyli piasek dusz, który nas spowalnia, jeśli po nim chodzimy. No i oczywiście najcenniejszy, o, to jest soul sand, a to jest netherrack. Netherracka jest tak wszędzie pełno. I jeszcze jest glowstone, którego tutaj... O, te świecące punkciki to jest zbiorowiska glowstone'a, czyli klocku, który świeci chyba nieco mniej niż pochodnia. Ale niestety bardzo trudno go wydobyć, ponieważ właśnie wisi on w takich trudnych miejscach. Ja akurat wydobyłem trochę go. Ale właśnie jeszcze chciałem wam powiedzieć parę słów o mobach z prawdziwego świata i mobach z Netheru. Tak więc, jeśli chodzi o moby, jest ich kilka kategorii. Moby pasywne to są takie, które nie atakują nas, tylko czekają, aż je zabijemy. Przykładem takim jest świnia, która tutaj sobie chodzi, która dropuje mięsko. O, patrzy się na nas. Drugim rodzajem są, znaczy jeszcze w tym rodzaju pasywnym są, oprócz świni są krowy, kurczaki i owce. Z krowy wypada skóra, z której robimy pierwszy rodzaj zbroi, z kurczaka pióra, ewentualnie jajka, jeśli wykluje w losowym momencie życia, i owca, z której wypada wełna. O, tam idzie owca. Od wersji 1.7 do tego służą nożyce. Wcześniej wystarczyło tylko uderzyć owcę, żeby wypadła z niej wełna. A teraz niestety jest to niemożliwe, chyba że ją zabijemy, ale to wtedy wypadnie jedna wełna.
Kurczaka wam niestety nie pokażę, bo nigdzie go tutaj nie widzę, a naprawdę filmik jest spontaniczny, jak zawsze, ale i nie chce mi się go szukać, to teraz wam opowiem mniej więcej o mobach agresywnych. Pierwszy z nich jest zombiak, czyli taki najsłabszy, który wyłazi w nocy i płonie, jeśli wstanie ten dzień. A właśnie teraz zbliża się noc, ale raczej nie będę wam ich pokazywał. Drugi jest pająk, który jest wyjątkowo agresywny, bo skacze na nas z góry i potrafi wspinać się po ścianach. Kolejnym jest szkielet, którego bardzo nie lubię, bo potrafi do nas strzelać ze strzał, a w połączeniu ze Spider Jokerem, który zdarza się raz na milion, no to już jest zabójcza kombinacja. No i ostatni, który jest najbardziej znienawidzony przez graczy, to Creeper, potocznie zwany ogórkiem. Jest to potwór, który po podejściu do nas syczy i wybucha. Wszystko, co napotka, wszystko, co jest wokół jego zasięgu, w promieniu jego zasięgu, a jeśli walnie w niego piorun, to wybucha z potrójną siłą. A teraz czas zająć się mobami w Netherze. Jest ich tylko dwóch. Pierwszy to Pigman, jest to świnia człekokształtna, skrzyżowanie zombiaka ze świnią, które nie atakuje nas, które jest mobem neutralnym, czyli zaatakuje nas tylko kiedy my go sprowokujemy. A drugim jest Ghast, czyli wielki upiór, kilka razy większy od swoich, że tak powiem, rówieśników, znaczy od innych potworków, i który strzela do nas ognistymi kulami, które oczywiście możemy odbijać. I jeszcze jedna rzecz. W mobach pasywnych, ojej, ale klatka. W mobach pasywnych zapomniałem wam powiedzieć o kałamarnicy. Jest to stwór, który też jest pasywny i który mieszka głównie w wodach od wersji 1.3, nie, 1.2. I on daje nam czarny barwnik, który możemy później zafarbować wełnę. No to tyle na dziś. Przepraszam za bardzo nudny i monotonny odcinek, w którym biegałem sobie tu w kółko i gadałem o Minecrafcie tak 3 pi razy drzwi. Ale niestety, sami chcecie tych odcinków, a ja nie mam ani trochę przyjemności z ich robienia. Chyba z tego zrezygnuję. I teraz naprawdę nie żartuję. To już mnie po prostu zaczyna dołować. Dobranoc.